Jedź.
Jadę.
Bierz klienta.
Sp- Nie mów mi, jak mam żyć, mamo.
Chciałbyś. Masz do łóżka spać.
Nie.
Tak.
Właś. Okej. Jedź tu i tam, niech klient ma trochę zabawy. Ale nie w tą stronę! Szlak!
A. Tak, super, daj się złapać.
Nie tam. Dobrze.
No patrz, jak wyprzedzał, aż ciebie walnął.
No. Niektórzy nie, nie umieją się bawić.
Dobra, quick time eventy zaliczam nieźle.
Mm. No pewnie. Ty byś nie zaliczał quick time eventów.
Aha.
Ale spokojnie, ty tam tylko siedzisz i jesteś do towarzystwa. Tak naprawdę tam w środku jest pani, która się na tym lepiej zna od ciebie.
Uff. O, to jest wojna gangów.
No tam. O, wysać kli...
Zabij cel, cofnij się.
Czekaj.
Nie pokazało zabij cel.
Tak? A mi pokazało wysać klienta.
Tam jest.
Idziemy do tej galerii czy nie?
No nie.
Ale faktycznie jest wysłać klienta, no.
Dobra.
To jak?
No nie, ale to jest łódka.
Czemu nie?
Szkoda czasu.
Skoczymy, będzie szybko.
Oda.
Nie będę.
Dobra, czekaj chwilę, zaraz, zaraz wracam.
Okej. Skąd ten Simos odblokowany?
Nie, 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 nie.
Inne pytanie ci
Tak.
Ale może, ale zaakceptuj chociaż, żeby mógł sobie coś robić,
zadałam.
Nie.
nie?
Cześć!
<laughs> Oj, tak. Boom.
Another day, another fight.
O, stacja benzynowa.
Wbrew pozorom mało daje stacja benzynowa.
No, ale, ale jaka spektakularna. Najwięcej to dają płoty.
Tak, to jest prawda.
Niestety. A pan coś chciał? <laughs> Dobra. No. No. Dobra, lampy też. Najwięcej daje otoczenia tak naprawdę. Wszystko inne to prawie nic. Czekaj, co za nami jest? Samochodzik i... Prawie jak te, jak te prasy całe. Bum. Szkoda, że nie ten. O! Bum. I helikopter w ogniu.
Tak zabrzmiało to sarkazmem, jak to powiedziałeś.
E, tam.
Ej, już kończy misja.
No, już koniec. A co ty żeś myślał?
Eee, myślałem.
Takie już są pancerne chaosy.
To, co najlepsze, najkrócej trwa.
No. Gdyby tak szybko mogłyby być te wszystkie eskorty i tak dalej.
No.
Steelport will be mine.
No. Albo to, albo ten, albo ta nadprogramowa kasa, którą zbieramy, by się wykumulowała
Tak.
na końcowy wynik. Ale nie.
Szkoda, że, szkoda, że się tego nie zarabia, co się zniszczy.
No. No niestety. O, kolejny, kolejny załatwione. To dobra.
No czemu policja nas ściga? O, jest jeszcze jeden.
E, tam. Znaczy, no... Cóż.
No co?
Nie, no dobra. Ja tam... O Boże, milion trzeba zebrać. Wygramy. Tutaj, tu jeszcze jedno.
Hot, hot dog!
O, za nie chyba są jakieś dodatkowe, dodatkowe hajsy.
No, dwadzieścia, dwadzieścia siedem tysięcy za te, którzy, których są, którzy są na celowniku, no.
No. Kurde, bo mi teraz tak, tak wolno jedzie, to ja nie mogę. Teraz. O. Tam. Trochę tu. Wow, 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 wow. Tutaj jeszcze trochę, tutaj jeszcze trochę.
No one stands in my way for long.
No. Wybuch. Dobrze. Tam też wybuch. Ej, czemu ich w nich trafić nie mogę?
Bo masz pecha.
Nie, ja nie jestem Bad Luck Brian.
Jesteś.
Nie.
O, znajdźkę znalazłem, ale jakby ją podnieść?
No tam po lewej, nie?
No.
No to ja też się zauważyłem.
Ty, nie... Nie. O, podniosłem ją.
Tak?
No, wystarczy...
O, to dobra, to ja też jakoś tam spróbuję wjechać. Biedaczysko.
Musisz na nią dojechać jak naj, najdalej.
No, czekaj, przejadę, przedrę się. O, o nie, <laughs> zaklinowałem się, nie. No, jest, mam.
Tak.
Wygrałem. Teraz jakoś tam, albo dobra, wyjadę, wyjadę tym, tą samą drogą. Nope. Ej, bo średnio, bo mamy jeszcze dwie, dwie minuty i ledwo połowę zebraliśmy.
Ja chciałbym, patrz, ile nabiłem.
No. No.
There's plenty more fight in me.
Bo...
Boom, headshot. Boom, headshot.
O, znala znalazłem pełno ogrodzeń.
Tam.
A ja, a ja znalazłem czołg, który trzeba zniszczyć.
No, u mnie też jest. A, na spokojnie, na spokojnie ten będzie wszystko.
Eee.
Zobaczmy. O, tutaj ktoś się zaklinował, pomogę mu. Okej. Mm. A, to ty jesteś, czekaj, gdzieś tu. O, czołg jedzie!
O nie! Tylko nie czołg.
Ura!
Zniszczyć czołg.
Zniszcze, zniszczone samochody. dziewięćdziesiąt na trzysta.
sto dwadzieścia jeden.
Nie, tam. Okej. O, tu we mnie jeszcze strzelają. <laughs> I już nie. Tutaj też już nie.
Goodbye, Saint.
Ty, ja, kurde, zablokowałem się o babkę.
<laughs> Peszek.
Przejechałem ją chyba ze, ze dwa razy i nadal żyje. O, sio. Sio mi stąd.
Jeszcze pięćdziesiąt tysięcy, damy radę.
No, pewnie, że tak. O, o matko, jak we mnie strzelają.
Ej, trzydzieści sekund. Uhu.
Cicho, ja mam tutaj...
Jest, skończyliśmy.
Ja czołg... Dobrze. Bo ja tutaj czołg, czołgi dwa mam. Więc spoko.
Rozwaliłem przystanek.
O. A może ludzie na autobus czekali, a ty ich tam ich tak zdisowałeś.
Już, już teraz nie czekają na nic.
<laughs> No, chodźcie tutaj. O, już nie zdążyłem ich rozwalić.
Koniec.
No wreszcie jedenasty poziom mam. Trochę to zajęło.
O, twój sklep z ciuchami.
Czekaj. A... Gdzie, co? O! Dobrze.
Ustaj, czemu policja mnie znowu przez ciebie ściga?
Nie przeze mnie, ja jestem grzeczny. Czekaj, ile, ile tam jest tego? dziesięć tysięcy, a ja mam... dwadzieścia cztery. E, to kupuję. Skórka i koronka zakupione.
Gotta stay in practice.
Czekaj, to ja sobie zmienię, bo to nie jest ten strój, który chciałem, bo mi tak bezwstydnie nie pozwoliłeś zmienić stroju. Dobra, to, bie, to bierz kolejną misję. O, pomogę panu!
Czekaj, bo, bo, bo znalazłem kolejną znajdźkę.
Pomogę panu. Dobra. A gdzie była ta pierwsza?
W sklepie.
A. Zaraz. A, do ataku! O.
With this much practice, I should be perfect.
Czekaj. Policjancie? Wybieram pana!
<laughs> Wiesz, że tak nie działa.
No właśnie zauważyłem. Czekaj, bo muszę się odsunąć z nim. Czekaj. I wtedy zadziała. O!
Nie, to nigdy nie działa.
Leć! Adam! Leć! O kurde.
A, a jeżeli nie miał na imię Adam, to właśnie go zabiłeś.
No właśnie, może ma na imię Przemek.
A może to jest po prostu Przemek. Ty, można latać samolotami tutaj w tej grze?
Tak, można.
Ty, a wiesz...
A w, to, a w którym sklepie była znajdźka?
No w tym, gdzie cały czas się męczyłeś.
Aha, fajnie, <laughs> że jej nie zauważyłem.
Z tyłu było.
Tak? W sensie za, za, sam, za tym?
Tak. Nie, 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 w środku.
W środku.
Tak. Tak, jestem na lotnisku, ale nie ma ani jednego kurwa samolotu, ani helikoptera.
Oj tam, bo nie umiesz, nie umiesz szukać.
No umiem. W G T A, w G T A zawsze znajdowałem.
<laughs> Nie umiesz. Ale, ale to nie jest G T A.
Jej! Czy, czy... Przylecieć po ciebie?
Czekaj, ja nie chcę, żebyś ty, ty tutaj ten...
Tylko nie wiem, który helikopter wziąć.
O, tu jest, faktycznie.
Ten do transportu wziąć?
Jak tam chcesz, ale ja wolę nie wsiadać z tobą do samolotu, ani do helikoptera, ani do niczego innego.
Kurwa, wyskoczyłem z jednego heli...
Chodź, chodź mój nowy przyjacielu, uciekamy stąd. O, dobra.
Dobra, to idę po inny.
Hop!
O, już się zrespił.
Where's my next fight?
Wow.
Ej, mam pomysł. Wiesz, gdzie jest baza wojskowa? Czołgu kradniemy.
Na razie to ja muszę przeżyć. Czekaj.
Ej, lecę po ciebie.
Dobra. Kurde, nie to, kurde, stój w miejscu, żebym mógł cię trafić. No patrz jaki wredny.
Ej, zaraz umrzesz.
No co ty nie powiesz?
Ej! Debil mi wyskoczył, debilka mi znowu wyskoczyła z tego, z helikopteru.
No nie.
A, muszę zapamiętać, nie wciskać E podczas lotu.
No. Cholera jasna.
Tylko zastanawiam się, zastanawiam się, jak ci pomóc.
Nijak. Nie.
Wylądować tam do ciebie, czy jak? Czy to się nie... Ej, no dobra, chodź tu.
Dobra, już rozwali rozwaliłem helikoptera.
O, ale nie mojego na szczęście. Chodź.
Pewnie, że nie twojego.
No one in this city can match me.
Czekaj, czekaj, bo... Wow, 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 wow. Przepraszam. Ja tutaj sobie tylko zdjęcie zrobię. <laughs> No, najlepsza sceneria, kurna.
<laughs> Ej, no szybciej, bo tego specjalista jedzie.
No, okej, okej.
Szybko, szybko.
Okay. O! Czekaj, ej.
O, ty, jak, jak ukraść auto?
Ej, bo ja się teraz ruszyć nie mogę, nie wiem czemu.
Ej, ja się ruszyć nie mogę.
No bo w helikopterze jesteś.
Yy, nie, nie według, nie według mojej kamery.
Kurwa, strzelają do nas. Ej, ty nie żyjesz, jesteś na dole.
No właśnie. Coś się zbu- zbudży, zburzyło.
Dobra, to ja spadam, bo nie dam rady tutaj.
Dobra, spadaj. A ja sobie tutaj, a ja sobie tutaj poodpoczywam. Swat.
E, znaleźć tylko naszą siedzibę. Gdzie ona będzie?
A pojęcia nie mam. Ja tu sobie, odpo- ja tu sobie odpoczywam.
O, kasa jest.
No wreszcie. I jeszcze mnie na koniec przejechał. I to tak z premedytacją. Wow.
Siedziba świętych, tak? Tego szukam.
No, chyba, chyba tak.
Ej, gdzie jesteś? Zgarnąć cię?
Ja jestem ten. Ja jestem przy szpitalu.
Widzę. E, idź tam na skrzyżowanie, gdzie jest stacja paliwowa, na prawo od siebie.
You have a nice day, Wrandel.
No, jestem.
Ty, zostań w samochodzie.
No!
Ej, czekaj, zostań w samochodzie i podnieś tak, żebym cię mógł podnieść. Tylko wiesz, jak się podnosiło? Cofnij, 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 cofnij i stój w miejscu teraz.
Nie wiem.
Kurwa, to daleko.
Łatwo ci mówić. Nie, dobra, ja, ja takiego czegoś nie chcę.
Zasna...
Dobra, ja biorę sobie ten.
No, siadaj.
Co wsiadaj? Znowu mnie, znowu mnie zburzy i tyle, be, i będzie z tego tyle.
No siadaj. No siadaj, bo mnie rozpierdzielał.
Poczekaj. Ja tu muszę jeszcze dobiec, prawda? Hop. No. No, wsiadaj.
Siadłeś?
Nie, bo nie chce mi wsiąść.
A teraz?
Teraz? No nie chcę nadal. No.
O, jesteś.
Nie, nie jestem. Znowu to samo.
A widzę cię, jakbyś siedział koło mnie.
No ja widzę siebie tutaj na dole.
Ej, dobra, teraz ja płonę.
Tak? Płoniesz?
Tak.
Super. Oj.
Czemu da? Okej. Aha.
Dobra, wysiądź tutaj po mnie, bo to już się robi żałosne.
Czekaj, idę ci pomóc. Może dam radę.
No zobaczymy, masz jeszcze dwa, już masz jeszcze piętnaście sekund.
E, tam jestem blisko.
O, ciekawe kto tobie pomoże.
No pewnie ty, jak ja zaraz zginę.
No i czemu mi schowałaś te pistolety?
With this much practice, I should be perfect.
No okej. Najlepiej, najlepiej to by było kupić coś i tam wejść.
No to kupuj.
Lizanko. Boże, jak ja lubię nazwy tych warsztatów. No, dobra, już jest spokój.
Nie gonią nas?
Nie. Dobra, to co, to bierzemy misję, czy coś pobocznego, czy szukamy czegoś pobocznego? Jeszcze sobie wezmę tylko ulepszenia. Yy, premię.
Tak. Okej. Zdolności gangu. Czas ożywienia. No, w sumie może się przydać na Pilsa tego cholernika.
Your sounds all right, but he's no Aisha.
O, już jest kasa. Oj. Okej. I zaraz nie to, tylko mapa. I popatrzymy. Yy... O, tutaj jest... A co ty zaznaczyłeś?
Co zaznaczyłem?
Masz coś zaznaczone. Aha, tą, tą siedzibę świętych.
Ano.
O, tutaj jest ten, ja, zaznacz... ja zaznaczyłem operację gangu.
Dobra.
Wow, jak mnie przejechał. Niegrzeczny człowiek. No, chodźcie samochody. No nie. O, to tam sieć, a ja... O, mam samochód. Ale to policja. Nie chce mi, nie chce mi się już ga- ganiać z nimi. Co ty tam tak namiętnie klikasz?
Auto lepsze.
A, to dlatego, to dlatego nie idziesz ze mną. Planeta Świętych. Teraz, daleko to jeszcze? No, jeszcze kawałek jest, a, samochod, a samochodów na razie nie ma. No, chodźcie samochodziki. Jak na złość, kurna. Jak na złość nic nie ma. Story of my life.
Takie to smutne.
No, ja bardzo smutłem. O, jest jakiś samochód na tej, na stacji benzynowej. Dobra, Olewka, widzę ten, widzę znajdźkę w katedrze. Czy co to tam jest?
O, brawo. brawo. Czekaj, jedno auto zrobiłem, tylko jeszcze jedno ulepszę i możemy jechać.
Okej. Co tutaj może być? No oczywiście tak.
O, dostałem awans na dwunasty poziom.
O ta. Hop. I teraz... Dobra. Kurde, znowu nie ma tu żadnych samochodów. Tylko jest ten jeden. Hop. Dobra. Mm. Czekaj, tu i... Teraz tutaj. O, jest, dobra, jest operacja gangu. W sumie to już mogę... Chodź.
Poczekaj na mnie.
To dobra, tobie, a tobie się nie... O, coś jest, czekaj, telefon mi dzwoni. Halo?
My anniversary's coming up and I need some toys, but Morningstar's buying out all the good stuff from Leather and Lace. You have to stop them!
O nie!
Co się stało?
O nie, chcę kupić sobie coś na urodziny, ale Jutrzenka kupuje najle najlepsze rzeczy.
O.
Ej, to już dobra, to ja już niszczę, niszczę tą operację.
Czekaj.
Nie, bo ty jesteś daleko.
No czekaj, zaraz będę.
Czekaj, jakoś tutaj tak wejść, żeby ich zaskoczyć. Wiem, najlepiej, najlepiej wejdę front, od frontu.
Czekaj.
Na pewno mnie nie zauważą.
Nie. Słuchaj, poczekaj na mnie.
Ech.
No.
No ale no, no popatrz, gdzie ty jest.
Czekaj.
Gdzie ty jesteś, a gdzie ja jestem.
Już jadę do ciebie.
No jedź. Ciekawe, ciekawe gdzie jest ta akcja, którą mi tam z, z telefonu poszła.
Ty, nie jestem wcale tak daleko od ciebie.
No nie, ale trochę, to, trochę tam jest.
Mam nic. O.
No, wreszcie jesteś. I zaczynamy.
No one stands in my way for long.
I koniec.
Lol, nic nie zdążyłem zrobić.
No i, i co?
Wsiadasz?
Czekaj. O! Dobra, siadam. Hop!
Kurde, nie mamy dachu, łatwo będzie im nas zabić. O, znajdźkę widzę.
Oj, tak. Tak? A, bo ja już ją wziąłem.
<laughs> I think you broke it.
Dobra, weź wyprowadź auto tak, żeby było na dwóch nogach.
Eee, nie da się.
Da się.
Nie da się.
Ej, dopiero co je zrobiłem.
I już będziesz musiał, i będziesz już się musiał, musiał się z nim pożegnać. Pa, samochodziku.
Czekaj, może się... Komórka dostawa pojazdu.
Sio.
To trzeba mi przyprowadź.
O.
Ej, gdzie jest mój tość?
Nie wiem.
Przecież zamówiłem od gościa.
Cholera jasna, no teraz, teraz to nie ma czasu na to. Wsiadaj do, tutaj ze mną i jedziemy.
Jedź.
Pokieruj nie, bo ja nie mam czasu na patrzenie.
Do przodu. Po prostu do przodu.
Okej.
A teraz do tyłu całkiem.
Okej.
O nie!
Co?
Zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Nie chcę z nimi.
Dobra, to jedź.
Jedziemy. Brum, brum. Tutaj chyba gdzieś niedaleko Nora Zimosa powinna być, tylko nie pamiętam, w którą stronę.
No, też nie wiem. Ej, dobra, trzeba kończyć, tak ci powiem.
Tak?
No.
Tak, tak, tak twierdzisz?
No, niestety.
No to dobra, to musimy ich tylko, tylko ich zgubimy i ten. Albo zginiemy.
Um,
Bo ja zupełnie nie, pamię nie pamiętam, w którą to stronę było.
ale co było?
No jakaś chata.
O, wysiadam.
Okej. To ja też.
I mam zdjęcie.
A czemu? U, zdjęcie.
Nope.
E, zaliczyło mi, haha.
Szkoda. Szkoda. Tutaj co jest? Chyba eskorta, tak mi się wydaje. Tak, eskorta.
No jest.
Aha, tą co zrobiliśmy. No to dobra. Mm. To dobra, to teraz mnie tutaj, tutaj cover me, a ja sobie zaznaczę Noda Zimosa.
Dobra.
Okej, dobra, już mam, już mam.
Dobra. Tam jest auto policyjne, nawet dwa na postoju.
A, a ja tutaj mam już ten.
There's plenty more fight in me.
Tutaj.
Uratowałem cię.
Nie tam. No bardzo mnie uratowałeś, jak jeszcze żył.
Teraz już nikt nie żyje, nawet przechodzień.
No.
Jedź. Rozkazuję ci.
Nie tam. Haha. <laughs> jak, jak mnie odrzucił.
We can fly, fly, fly.
Fly, my pretties, fly! No patrz, jaki nachalny.
Eee, to ty jesteś nachalny. O, eskorta.
Ja nie chcę.
Czemu nie skręciłeś w prawo? Miałeś skręcić w prawo.
Jak nie skręcę? Ja teraz jadę, ja jadę według moich kuleczek, a nie według twoich kuleczek, bo twoje kuleczki prowadzą gdzieś zupełnie dalej. O, blokadę dali na drodze, przez którą nie jedziemy. To takie smutne.
No. O, jest.
No jest, jest.
Trochę za daleko, no ale...
E tam. Dobra, myślałem, że to trochę będzie bliżej, ale już trudno się mówi. <laughs>
Helikopter rozwalę za ten czas.
Okej.
Uuu.
Ja jeszcze pobiegnę przez przechodniów, przez przechodniów.
Gotta stay in practice.
Pozbieram pieniążki z nich. Okej.
Uciekamy.
Hop.
Nigdy nie byłem w tej chacie.
Nie? Przecież naj, najlepsza chata ever.
On niczym się nie różni od pozostałych, tu nie można nigdzie indziej wejść.
Na, gó- na górze jest wszystko. O, tutaj.
A, jest.
No, dobra. No, zawsze mnie ten rekin rozwalał.
Zabiłem jedną kobietę.
Nie! Ten rekin jest super. Po prostu. No to dobra. To co? To, to, to kończymy tutaj, nie?
No. Tak, do następnego.
No to no, na razie, cześć.
No, no, no.